Uuu, pogoda nie zachęca na wylocie. Zobaczymy, jak będzie. Tu to jest pierwsza klasa. No proszę Państwa, my już w dzikim kraju. Ja tu już się tu odnajduję w ogóle pierwszy raz, pierwszy raz już jestem chyba czwarty czy piąty, ale widzę tych ludzi, którzy chyba pierwszy raz przelecieli, to słuchajcie, mordy mają takie jak ja kiedyś na początku, wystraszeni, że już zaczynają ich okradać, a to jeszcze nie jest ten moment. Nie, nie, nie. Słuchajcie, szkoda, że nie widzicie, jaka tu jest mega turecka partyzantka. Ja jestem już mega do tego przyzwyczajony, ale ktoś jak jest pierwszy raz, to naprawdę nie wie, co tu się dzieje. Ja nie wiem, ulala, maszyna jest gotowa. Hello, boy. No, już na grubo w limuzynie. Lecimy, proszę Państwa, ale dzisiaj jest wszystko sprawnie, nie jak w Turcji nawet. No, proszę Państwa, ja już jestem w Turcji. Muszę się z Wami podzielić moimi pierwszymi przemyśleniami w tym kraju ponownie. Trzeci, czwarty czy piąty raz, słuchajcie, jestem, zaraz lecę na tą kontrolę tych implantów, co tam się wydarzyło bądź nie wydarzyło. Ale słuchajcie, ale heca, w ogóle niewyspany na mega, ale muszę przyznać, klinika ta dentystyczna stanęła na wysokości, lot był opóźniony dwie godziny, słuchajcie. Kurczę, taksa była, stała, czekała, fura już schłodzona elegancko. No, szacun, szacun. Ten przyjazd był mega. Zresztą, no nie mogę powiedzieć, ta klinika jest mega zawsze. Dopieszcza, dopieszcza, słuchajcie, swoich klientów. Nie za darmo, nie za darmo, to wiadomo. Ale słuchaj, ta, taka sytuacja się stała, mówię, rano trzeba się trochę wzmocnić, pójdę coś zjem. Ale jak ktoś był w Turcji, czy tam w tych, tych arabskich takich już klimatach Egiptosy, to wiecie dokładnie, że tu trzeba strasznie uważać, co się je i co się pije. No i niestety, powiem wam, jestem chyba ósma godzina w Turcji, a już mnie dopadło, już mnie dopadło, już po prostu grzeję muszlę toaletową, grzeję muszlę toaletową, no jest tak słabo. Nie wiem, który prysznic już biorę w ciągu trzech godzin. Słuchajcie, nie to, żebym był tak brudny. Użyjcie, użyjcie swojej inteligencji i fantazji, co ja mogę robić w tej toalecie. Jak was, przy, jak was ostro przyciśnie. Ale powiedz, powiem wam, patrzcie, człowiek chciał się pokazać elegancko, jasne spodnie, lniane koszulka, to może się źle skończyć, to może się naprawdę źle skończyć w pierwszy dzień. Następnym razem naprawdę muszę chyba współpracę wziąć z jakąś firmą, która reklamuje te pieluchy dla dorosłych. Słuchajcie, pieluchy do, dla dorosłych, to jest dobry kierunek dla mnie.
Bo to nie jest pierwszy raz. No tak trzy, trzy dni się trzeba przemęczyć, niestety. Bujać się, słuchajcie, koło właśnie, koło to, toalet albo jakichś wyższych krzaków. Najlepiej mieć papier przy sobie. To zdecydowanie, zdecydowanie. W Turcji papier na początku jest waszym przyjacielem, jeżeli was dopadnie zemsta sułtana. Sułtana, proszę państwa, mnie niestety już dopadła, więc gorzej być nie może. I też wyznaję, wyznaję zasadę, kto mnie tu, słuchajcie, kto mnie tu zna, tylko teraz są takie czasy, że wam filmik zrobią, słuchajcie, gdzieś w krzakach, czy że chodzicie z dupskiem tam, czajcie o co chodzi, no już nie, nie wchódźmy, nie wchódźmy w szczegóły, ale szczegóły mogą być straszne, naprawdę. Ale teraz się obawiam, już się nie obawiam, co tam się w tej e, klinice wydarzy, tylko wiecie co, się boję tych jasnych spodni, jak tam coś się wymknie spod kontroli. A tu czajcie, tutaj jak on coś mi tam gdzieś zajedzie, coś mnie zaboli, to zwieracz samoczynnie puści. Ludzie, jak ja stamtąd wyjdę. A to pierwsza wizyta, słuchaj, ta to ma, ma być chyba cztery czy pięć. Nie, jak ja tak spalę temat, spalę miejscówkę w pierwszy dzień, nie wiem, co oni sobie, słuchajcie, nie wiem naprawdę, co oni sobie pomyślą, ale nie jest dobrze, słuchajcie, nie jest dobrze. Sami zawsze czujecie, jak, jak zło nadchodzi, to się czuje, to się czuje i wewnętrznie i zewnętrznie ja to odczuwam bardzo. Pogoda piękna. No co, nie ma co się tu rozgadywać, trzeba walczyć, słuchajcie, będziemy na bieżąco, będziemy informować na bieżąco. O matko, już dzwonią do mnie. Uuu. Ja już, słuchajcie, czekam tutaj na, na, tam, na tą taryfę z kliniki. Ulala, chyba jadą, nie dali mi się skupić, ale powiem wam, na dole wszystko jakby się zakitowało. Jest dobrze, lecimy.
Veriyor. Oğlum dedik işte ya. Amına koyayım hala. Bir tane geriye kaldık artık. Bir tane daha alsak turizme mecbur bir tane daha her türlü biz de yani alacağız.
Na bogato. Słuchajcie, nagram wam aktualizację, ja już jestem po, nie wiem jak to nazwać w ogóle, zaślepek, słuchajcie. Zaślepek czy jakiś nakrętek? No bo miałem te implanty wcześniej wkręcone i powiem wam, teraz mi dokręcili takie dużo większe metalowe. Piłowali, szlifowali taką, nie wiem, bo nie to, żeby facet wziął, słuchajcie, taką ręczną wielką szlifierę, bo nie widziałem, oczy zamknąłem. Jednak ze strachu mówię, nie ma co, nie ma co mu przeszkadzać w robocie, nie jeszcze mu się ręka uschnie, słuchajcie, taką szlifierą jakby mi poleciał, słuchajcie, po, po mordzie, to nie wiem, pół ryja by mi przeharatał, bo czajcie o co chodzi. To trzeba jakoś tak delikatnie.
Żeby człowiek się nie zdenerwował. Ja zresztą to i tak negocjacje cenowe musiały być, to wiecie, o co chodzi. To już był poddenerwowany, ja to samo, ja to samo. I tak leżę, no i właśnie wy to nie widzicie. Ja się nawet boję mordy otworzyć, powiem wam, żeby zobaczyć, co to jest, ale niestety język sam leci i wyczuwam, wyczuwam, że tam jest, słuchaj, to jakieś żelastwo. No nie są to jakieś łańcuchy, ale tak jak wymacam to językiem, to nie jest to mała rzecz, słuchajcie. Nie jest to mała rzecz i nie jest to jedna rzecz. Nie wiem, nie wiem, co to będzie. Najgorzej, że taki dzisiaj zapierdzie z tymi implantami, słuchajcie, chyba jakaś promocja, możliwe, że po tano, taniości gdzieś, no nie tam, że ze złomowiska jakiegoś wychapali, bo raczej firma solidna, no mam takie wrażenie, słuchaj, ta jeszcze nic nie powypadało, nie wykruszało się, więc myślę, że firma jest solidna. Tutaj tak zerkam delikatnie do kontenera, ale powiem wam, patrzcie, konkurencja jest tutaj zabójcza, zabójcza, lepiej też się nie narażać. A, no i nie zrobili mi przymiarki, słuchajcie, tych nowych zębów. Miały być piękne zęby, kryształ tego, porcelana, czy tam cyrkonia jakaś. Ale nie wiem, czy jeszcze te nie oblecieli, słuchajcie, cyrkonia to chyba była na cmentarzach, co? Tak mi się coś kojarzy. Nie wiem, możecie mnie poprawić. No i sobie tak myślę, dzisiaj muszę mówić, dzisiaj musi być ta przymiarka, no ale lekarz, dentysta za, y, z, zarobiony, słuchajcie, zarobiony jest pieniędzmi, ale powiedział dzisiaj, kurczę, czekaj na telefon, przyjedziemy, będziemy robić te przymiarki. Ja mówię, chłopie, tylko uważaj, nie po nocy, bo ja mam siedem implantów, żeby nie wyszło, że mi, wy mi tam nawyprawiacie cudy, nie? Słuchajcie, rano otwieram gębę, a ja mam dwanaście, nie? I kurczę, później on mnie skroi za dwanaście, no bo wiadomo, bo tutaj się za każdy ludziska płacicie, nie? Więc no wypadałoby to zrobić jednak za dnia, bo słuchajcie, Turcja, Turcja, no łączcie kropki, co ja wam będę mówił, kto był, to wie, co tutaj się od, odwala, co tu się odwala. Tutaj, słuchajcie, to jest, to jest yy, jakby o, odczepiony ekosystem. Tu się robi dobrze pieniądz, to są królo, królowie robienia pieniędzy. Na kim? Na nas, na nas, na biednych, słuchajcie, Polaczkach, na nas. Naszą krwawicę chcą nam wyrwać, no. Ach, będę wam aktualizował, co tam się dzieje. Myślałem, że dzisiaj wezmę leżak, powiem wam jakiś ten koc, rzucę coś tam na plażę i tam trochę, trochę tych tłuszczów powytapiam, bo powiem wam, nie jest, nie jest dobrze, mam wrażenie, albo się zbiegły te koszulki, a spodenki to już w ogóle nie ma o czym mówić. Nie wiem, naprawdę, no jutro, jak już dzisiaj na plażę mi się nie uda, ale na pewno mi się uda, no to jutro nie ma diabła. Od samego rana, słuchajcie, wypalam słoninę z dupska i z pleców, ze wszystkiego. Z parę litrów jutro musi wytopić się, nie ma, nie ma nawet innej możliwości. Żreć pewnie nie będzie można przez te Przez te blachy w środku, a, a mam taką ochotę, słuchaj, to jakieś ciasteczka, coś tego sobie kupić, wiecie. Tu mają dobre rzeczy, naprawdę, dobre rzeczy, no ale co? No trzeba będzie przeczekać, zresztą zapytam się pana doktora, jeżeli go jeszcze za dnia zobaczę. Dobra, widzimy się później. E, no patrzcie, jaka siłownia jest tuż koło mojego hotelu, ja tam w tym hotelu, proszę ja państwa, zamieszkuję, no się ma pieniądz, to się siedzi, słuchajcie, no wiadomo, nie za moje, nie za moje, ale tu taka siłownia, no ja chyba dzisiaj wpadnę tu skorzystać. Jakiś jeden ziomek działa, działa, no powiem wam wiekowo, to już, to już są te klimaty. No zobaczymy, co tutaj się da wycisnąć z tego kompleksu. Mam nadzieję, że dosyć ostro. No, robimy aktualizację odnośnie, proszę państwa, postępów tam w pysku. Co tam słychać? Wczoraj miałem, nie no, w pierwszy dzień co tam było? A, szlifowanie, no ale to zobaczycie, bo już nagrałem filmik o tym, te szlifowanie i dojście do tych nakrętek, ale jeszcze miałem dodatkowo wieczorem wczoraj takie przymiarki, wam opowiem, jak to szło. No z, ach, z perspektywy czasu to się wydaje, że każdy ostatni, ostatni jakiś zabieg, słuchajcie, czy jakaś tam, jakieś działanie w waszej, w waszym uzębieniu, że każdy ostatni jest, no nie to, że najgorszy, tylko no może najbardziej nieprzyjemny. Zresztą ja mam takie wrażenie, podejrzewam, że każdy jednak inaczej to czuje, ale do rzeczy. Słuchajcie, wczoraj mi robili taki e, skan trzy D albo pięć D. Powiem wam, dużo widziałem tych maszyn, ale takie coś pierwszy raz. To wyglądało, że w takim metalowe coś z takim, słuchajcie, jakby aparat na końcu to wyglądał. Tak, jakby aparat. To nie było do końca widać, no bo nie przypominało absa-, absolutnie aparatu. Troszeczkę wam powiem, jak gdyby prostownica do włosów. Tak, bo kiedyś widziałem takie płaskie, ale to też nie to. No takie coś gdzieś takie, nie wibrator, już pewnie wszyscy myślą, słuchajcie, wibrator zakończony czymś tam. Nie, nie, nie. Wcale nie ten kierunek, to było jednak płaskie, nie przypominające te, tej rzeczy, słuchajcie. Nie idźcie w tym kierunku myśleniowym, naprawdę. Zbijam was z tego kursu. No dobra, mniejsza z tym, to było metalowe takie duże. Ogólnie dwie osoby to robiły i jedna, słuchajcie, tam jeździła tak, o, całą szczękę ogólnie robi i tak jeździ, zajeżdża, odchyla, wie, wie, wiecie, te wary, żeby tam wszędzie dotrzeć. I ja oczywiście nie byłbym sobą, słuchajcie, i tak prawym okiem, żem zalukał na monitor, żeby widzieć, o co chodzi, nie? Po, podczas tej, tej mordęgi, tego bólu, słuchajcie, tego cierpienia. Ale to dla was oczywiście, bo tak to bym nie zerkał. No dobra, mniejsza z tym i patrzę, słuchajcie, a tam normalnie całe moje te Pełne uzębienie, powiedzmy, na razie pełne, bo jest niepełne. Wiadomo, ja nie mam tu, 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 tu i tu, tu i tu, tu. Tutaj są problemy. Znaczy nie ma ich, bo nie ma tam nic. Znaczy teraz już są implanty. Zaczynam się gubić, słuchajcie, w zeznaniach. Dobra, tam są implanciki, wyszłem na te słońce. Powiem wam, jestem w kierunku na plażę. Zrobię wam jakiś tam filmik z plaży. Troszeczkę trzeba ten, słuchajcie, tors dziesięcioletni na siłowni opalić. No co wy na to, nie? Pracowało się trochę na siłowni, ale chyba bardziej na telefonie niż na urządzeniach. No ale to nie jest odcinek, to jest odcinek jednak o zębach, więc wracamy. No i robiła mi, słuchajcie, tam dwie osoby robią wam ten taki, no to jest chyba ten skan trzy D, to się dokładnie nazywa. I na tym monitorze widziałem idealnie, idealnie moje, moją, słuchajcie, całą szczękę, której tak naprawdę nigdy nie widziałem, bo nigdy się nie zanurzyłem tak jakby do, wne, do wnętrza swojej twarzy, <laughs> swoich ust, okej, ust. Bądźmy grzeczni, bo to jest jednak family friendly, musimy pamiętać kanał. No i ona to robiła. Uff, czy ona to długo robiła? Nie wiem, nie wiem, ale powiem wam, było to dosyć nieprzyjemne z tego względu. Nie wiem, czy mam kurczę mówić, bo może niektóre osoby są przed, przed jak gdyby zrobieniem sobie takich implantów i myślą, że to tak jak to na tych, na tych stacjach telewizyjnych, metamorfozach, słuchajcie, wpadamy, dzień dobry, może kawka, pani się napije, może coś zimnego, jakieś tego lody zjedzą, coś ciasteczko, a później, słuchajcie, ona wychodzi zadowolona, no wiadomo, że jeszcze przed tym, przed tym jeszcze jakieś zapomogi, tam mówią, że ona, ona czy tam on biedny, nie ma pieniędzy, że ludzie muszą dać, wiecie o co chodzi, ta tkliwa historyjka, że wszyscy płaczą, nie? Ale pomijajmy to, to nie wygląda naprawdę. To nie wygląda tak, że wchodzicie do tego, do tego studia, <laughs> do, do tego, nie wiem, dentysty i wychodzicie z pięknym uśmiechem. Nie, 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 słuchajcie. To jest normalne życie, to jest realizm i działa to tak, że podczas tego badania, no jest to nieprzyjemne. Mogę wam, e, e, mogę wam to porównać, jak ktoś miał leczenie kanałowe, to to jest coś takiego, bo oni wykręcają, normalnie ręką, wykręcają wam całe te śruby, nakrętki i to nie jest tylko nakrętka, słuchajcie, w tych implantach. Jak mnie się wydawało, to jest nakrętka z takim gdzieś, nie przesadzam, słuchajcie, z dwa centymetry, może i dwa i pół w porywach. Będzie taka, taki trzpień zakończony właśnie tą nakrętką i oni to nakręcają. Ja teraz mam to nakręcone, nie będę wam pokazywał, bo po prostu nie chcę, żeby mi tu były jakieś omdlenia na kanale, padanie, wiecie o co chodzi. Jeszcze chcę, żeby tych parę subskrybentów, co jest, zostało ewentualnie. No i ona przez to, że wykręca to i robi wam te skanowanie na tej całej, w tym całych ust, W ustach uzębienia, to później jeszcze ona jakąś chyba musi tą głębokość, głębokość, nie wiem, tu chyba coś, te pręty, co później będą, żeby nasadzić te korony, to musi być chyba ta odległość też wymierzona i ona wam wkłada takiego, chyba też taki mały pręcik dynksa, wiesz, i specjalnie nie jest to, słuchajcie, robione na przeciwbólówce, żeby ona wyczuła wasze takie e, e. Słuchajcie, ja to jestem ekspertem w tym, bo ja nienawidzę dentysty, no po prostu trauma z dzieciństwa, no traumę mam, Mo- mogą mi nogę, nie wiem, rżnąć i wiele rzeczy, ale w uzębieniu naprawdę nienawidzę, więc jeżeli się boicie robić zęby, to słuchajcie, ja jestem pierwszym strachoszem i ja se z... chyba to skończę. Chyba pewnego dnia powiem wam, że skończyłem te implanty. Już jestem, nie wiem, więcej niż w połowie drogi. No, ale do rzeczy. I ona właśnie specjalnie w każdą tą dziurę wkłada ten trzpień i, i czeka, aż no dojdzie do tego pewnego chyba momentu unerwienia. Jak podskoczycie, że ona już o tym wie, bo ona nie pyta, bo wiadomo, wy macie ryja, ale nie możecie nic gadać. Tak jak u dentysty, słuchajcie, to jest najlepsze też, nie? Wiecie, o co chodzi. Tutaj ten jakiś ssak wkładają, morda rozdziabiona i on wam mówi, mówcie coś, jakby było nie tak, a wy tylko możecie... E, e, e. Zresztą wiecie, o co chodzi, nie? No i taka historia. I mi właśnie później tym trzpieniem, no na samym końcu oczywiście, jak już to zrobi ten, ten, pyta się, jaką chcecie tą barwę mniej więcej tego, tego. No też nie można przesadzać, słuchajcie, ja sobie nie zrobię śnieżnego śniegu, jak te, jak te przody zajechane, no trzeba jednak w tym kierunku. Myślicie, że ja będę tutaj świecił do kamery? No nie, no takie rzeczy się nie wydarzą, chociażby może nie, nie na tym przyjeździe, a może coś się zmieni. Kto wie, kto wie, ludzie, niezbadane są uroki losu, jakoś to tak szło. No i tak to wygląda, że właśnie powiem wam, teraz mam obolałe to takie, jeszcze obolałe, no bo to się wczoraj działo, tak delikatnie obolałe jak po kanałówce, ale najlepiej dzisiaj szesnasta trzydzieści następne jest, słuchajcie, wizyta i teraz chyba mi się wydaje, będą tak kleić, coś modelować, bo tamto muszą mieć jakby obraz budowy tego zęba, wiecie, o co chodzi, nie? No bo to na pewno jest gdzieś tam wysyłane i oni muszą stworzyć te zęby, bo ich nie ma. Korony oni to nazywają, no ale ja nazywam to zębem. No i oni to wyślą i chyba przyślą, no bo powiem wam, w sekrecie jeszcze nie jest zapłacone, bo ja nie jestem taki głupi. Pamiętajcie, tutaj w tym kraju nie płaćcie a konto, absolutnie nie płaćcie a konto. Przychodzicie na wizytę, robicie, oni się pytają o pieniądze, wy, o, zapomniałem, dzisiaj wezmę, jutro, przyniosę jutro. Jutro mówicie, że pojutrze trzeba odwlekać, bo jakby coś poszło nie tak, słuchajcie, to zawsze zostaje, zostajecie z gotóweczką. Słuchajcie, kombinujcie, ja wam takie dobre, dobre rady mówię. Nie to, żeby tu było drapieżnie i tam, wiecie, torebki wyrywają na każdym skrzyżowaniu. Nie, nie, nie jest tak źle. Jest raczej to wszystko unormowane, to już, to już nie jest jakaś taka totalna dzicz, jak ja tu przyjechałem pięć lat temu, to wiadomo, to był dziki kraj, to wszystko takie jakieś drapieżne. Trochę się, słuchajcie, uspokoiło. Oni chyba zrozumieli, że jednak tych Europejczyków trzeba tak Jeżeli ich, słuchaj, ta, wiecie, napaść finansowo i wygrabić im pieniądze, to trzeba to zrobić jednak taktem, z taktem i, i delikatnie, żeby, żeby te pieniążki oni sami oddali. Powiedzmy sami, wiecie, o co chodzi. Wiecie, co mam na myśli. To jest, czyli, to jest po prostu nieagresywne wyłudzanie, ale jednak, jednak słowo się kończy tak samo. Dobra, mam nadzieję, że wam wszystko wytłumaczyłem. Oczywiście, jeżeli zamierzacie sobie zrobić, słuchajcie, ten hollywoodzki uśmiech w Turcji, no to ja już coś, coś na ten temat wiem, ceny znam. Czy ja mogę polecić tego człowieka? Ech. Na tym etapie? Słuchajcie, coś tam zapłaciłem, nic nie powypadało, więc chyba na razie tak. A, najlepiej on mi jeszcze proponował, żebym ja zrobił sobie te trzy korony dodatkowo tych zębów. A to już mówiłem chyba na tamtym filmie. A, najwyżej będę się powtarzał. Słuchajcie, będę się powtarzał. Niestety emocje, yy, słońce, czajcie, o co chodzi, może mi się tam pod kopułą delikatnie nie spinać wszystko. No i chciał, żebym jeszcze te trzy korony zrobił, więc wiadomo, dodatkowy pieniądz, a ja wywalony pieniądz, ale nie wiem, czy to był sens. Uznałem, że nie ma sensu, bo jeżeli te zęby ktoś mi kiedyś zrobił, to było chyba, no na pewno z osiem lat temu i to nie powypadało. To chyba była dobrze zrobiona robota albo dobrze zapłacone. To jeszcze byli, słuchajcie, to było robione w Polsce. No mogę powiedzieć, że ten polski właśnie dentysta też był świetny. Kiedyś byłem w Polsce, chciałem się do, do niego dostać. Nie ma, słuchajcie, możliwości. Do partaczy od razu, od razu z ulicy wchodzicie. A ci, co dobrze robią, no to absolutnie zapomnijcie. To są kolejki. Chyba że po znajomości coś tam. No nie da się, nie da się. Dobra, kończę, kończę ludzie, bo lecę trochę wyrzucić się na plażę. No trzeba trochę się zrelaksować, bo na szesnastą trzydzieści no wracam. Słuchajcie, wracam, niestety będzie powrót cierpienia. No i proszę Państwa, kończymy dzisiejszy odcinek. Ja, ja miałem tą sposobność, że po trzech tygodniach nie mycia się, słuchajcie, nie mycia, bo pamiętajcie zawsze, oszczędność przede wszystkim na tym kanale musimy propagować, więc jeżeli wyjeżdżacie do Turcji coś tam robić z włosami bądź zębami, to jak najbardziej Wam proponuję ze trzy tygodnie się nie myć, a później na tureckiej Rivierze, proszę Państwa, wy się bardzo porządnie wymoczycie. No ja tak robię, słuchajcie, i nie narzekam, nie narzekam. Teraz trzeba trosze, troszeczkę jeszcze, słuchajcie, te angielskie pluskwy powypalać tym pięknym tureckim słońcem. No i co? No i widzimy się w następnym odcinku. Pozdrawiam.